Wychowany na biedzie, która mnie wykształtowała. Budowała mój charakter, który twardy jest jak skała. Teraz idę po zwycięstwo, nie zatrzyma mnie już nic. Walka to jest moje życie, która wzniesie mnie na szczyt. Idę po zwycięstwo, to jest moja droga. Nigdy się nie poddam, starcie nawet u Boga. I nawet kiedy zdarzy upaść się na deski, wstaję po to, żeby być silniejszy. Podniesiona garda, zaciśnięte pięści. Idę po zwycięstwo, wiktoria już blisko. Dzieciak, który w życiu nigdy nie miał lekko, udowodni światu, że zdobędzie wszystko.